Siemaneczko, ja jestem Daniel, a to odcinek na moim kanale jedną Ales!
Siemaneczko.
Widzicie na Alesa kanał, macie w, w, w kasę w opisie i tutaj na ekranie!
No.
No. I
Będziemy nagrywać, będziemy grać w Arsenal, taka gra, strzelanka, no, w Robloxie, no.
jak, jak ja, to jest też, to jest, to jest po, to jest po put, to jest C S G O po, po tu, po, no, podróbka C S G O, no.
Jest fajne.
O.
No. W skrócie C S G O.
E, w, w, e, nie wiecie co to jest C S G O, bicie na, bicie na, e, na mojego kolegę kanał, on tam będzie nawigasz.
No.
<laughs> O, o! O, już wygląda szybko.
Ja miałem siedemnaście killi, a ty?
No siedemnaście.
Nie, ja miałem siedemnaście.
Ja siedemnaście.
A ty masz siedemnaście.
No!
A.
Okej. No.
Dobra.
Ja u mnie to gaz. Nala. Ja u mnie daleka teraz. Kto nie widział e, odcinka e, teraz dałem, bicie, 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 bicie. To nie będę ja. To nie będzie. No, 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 no.
Ja czerwony jestem.
Ja niebieski jestem.
Czerwony.
Oj.
A. Ja ci pokonam, kuzyn. Ja ci pokonam.
Ja. Mm. Ja? Wypadł. <laughs> Chuchi, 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 chu. Oj. Od tyłu. Od tyłu mnie zabił. Typo. Nie! Nie! Mm.
Ja już nie mam ammo. Ja mam ino miecz.
Gdzie ty jesteś?
A chcesz? Nie zabiłeś.
Co? No! O! Murzyn. Byłem ci jest.
E! Kamper. Kamper.
Gdzie ty?
Strzela z góry.
Gdzie ty jesteś?
No! O, jest. Ja mam, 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 mam go.
Chodź tu.
Dobra, mam. Auć.
No ała, zabito mnie.
Nie, mnie też.
Jezus, ty! Laga mam. To, to, ty, laga. Laga małem.
Kurde!
Ty laga małem.
Lol.
No. O, o!
Ja wybieram
O, o tak.
pistolety i dwa teamy.
Nie.
Ja wybieram pistolety.
Ja sery tym wziąłem. Sery. Aha. No. Dołóż, dołóż. No. Ja.
Zielony jestem.
Laga mam. Czerwony jestem. Kurde. O, o! Ja to lubię! Ja to lubię! Ja to lubię! O nie. Panie! Panie komunista, no ła. Uh, nie. Zabij to mnie. Gdzie ty jesteś? O!
Jest!
O, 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 ała!
Wystrzeliłem się!
Ty wszyscy mają. Wszyscy mają. No. Proszę mnie nie teraz. Zaleki ruch. Ło, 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 ło. Zabijaj, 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 zabijaj. Nie, nie mam mama. Nie, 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 nie. A, ała. Serio? Okej.
Te. No gdzie są te typy? Dawaj! Jest! Nie, nie, nie!
Nie. O! Kurzyn gonię cię.
O, jest! Jest! Trafiłem kogoś. Nie! O, o, o! Ja cię, ja cię, kurde! Ja... A.
O, o, o.
A masz!
No.
Tak. No dawaj! No! Ej, ja nie mogę kogoś zabić.
Ja też.
Nie mają...
Ja też. O, dostał. Dostał. Nie! No oni mnie zabijają.
Ten Jakub oszukuje, nie?
No. Gdzie ty?
Hmm.
O, szpital, daleka i dwie osoby. Jo.
Eee, pistolety i...
Nie, daleka załem. Daleka załem. Nie chcę taki.
A ja pistolety.
A ja daleka.
Pił, pił.
Ja daleka.
Pistolet. O. Ja jestem niebieski.
Czerwony, czerwony, dawaj czerwony.
Nie mogę teraz zmienić. Ej, ale fajna mapka. No dawaj! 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 O! I to mnie zabiłeś.
<laughs> O tyłu byłem.
Dawaj! Kurde!
O, widzę cię, kuzyn, widzę cię, widzę cię. A! A! A!
Jest! Piu, piu ma tam.
Nie, no! Typo do koszy.
Dawaj, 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 jest!
A ty.
Dawaj, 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 jest! Jest, jest, jest. A! No! Ej, jak on ma aimbota?
<laughs> No gdzie ty jesteś?
Góry. To! O! O! Dawaj, jest! E.
<laughs>
Ej, ty się kryjesz! Czarny! To mnie zabijesz. Piu, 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 piu! Piu, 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 piu! Ej, ten koleżka ma aimbota!
O, widziałem cię, kuzyn. Widziałem cię. O. O, o, miło.
Ten jak on ma aimbota! On ma aimbota!
Nie.
Nie, nie!
O, wow, wow, zapito mnie.
Jest, spadł, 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 lol.
No. Twój typo ma szyty.
Ten koleś mnie zaatakował z tyłu.
Nie.
Nie!
To ty jesteś.
No nie!
Nie no. Okej, to na tyle. Dajcie łapkę w górę, suba i bicie na Daneks. Elo!